Cześć! Marzy Ci się piękny handstand, praktykujesz i chcesz go rozwijać? Mam dla Ciebie jedną wskazówkę, jak Twoje stanie na rękach może mieć coraz to większego skilla. Przygotuj swoją przestrzeń, gdzie będziesz stać na rękach. Sugeruję, aby za Tobą była ściana, tak żeby było to bezpieczniejsze, jeśli nie masz osoby, która może Cię asekurować. I kiedy będziesz wchodzić do handstandu, kiedy przeniesiesz nogę w górę i przekołysasz się łagodnie do przodu, aby przenieść ciężar ciała na swoje ręce, postaraj się to zrobić na bezdechu, wciągnąć brzuch, zaangażować Uddiyana Bandhę, czyli podwinąć troszkę tutaj podbrzusze do góry, jakbyśmy chcieli zamknąć zamek, coś podciągnąć. I kiedy poczujesz, że jesteś w handstandzie, kiedy zaczynasz go łapać, weź głęboki wdech i oddychaj w tym handstandzie przede wszystkim. Czyli wymach nogą do góry, pomyśl o podbrzuszu, podwiń, wdech w górze, zaangażuj swoje pośladki, wyciągnij nogę jak najwyżej, znajdź lewą stopą prawą stopę, złącz je razem, aktywne stopy, pośladki napięte, łagodnie przenieś nogi w tył. Wzrok skupiony w jednym punkcie, twoje dłonie bardzo dużą pracę tutaj wykonują, bo balansujesz pomiędzy palcami a dłońmi. Oddychaj.